Siema, w dzisiejszym odcinku szumiś marki moonie. W pudełku znajdziemy misia z modułem szumiącym, kabel mikro U S B oraz instrukcję obsługi. Szumiś ma wygląd śpiącego króliczka z długimi uszami, dzięki którym możemy go przywiązać na przykład do ramy łóżeczka. W łapkach szumisia znajdziemy granulki, które stymulują rozwój małego dziecka. Obsługa szumisia jest banalnie prosta. Naciskając raz na brzuszek włączamy lub wyłączamy szumisia. Naciskając dwukrotnie zmieniamy dźwięk na następny. Przytrzymując wciśnięty brzuszek zwiększamy lub zmniejszamy głośność. Szumiś ma pięć wbudowanych szumów oraz jedną kołysankę z dźwiękami kalimby. Są to nagrania naturalnych dźwięków, a nie generowane komputerowo szumy. Producent na stronie podaje, że szumy nagrywane były na przykład w Tatrach lub nad Bałtykiem, a także jeden z szumów nagrywany był bezpośrednio z brzucha mamy. Dźwięk wydawany przez szumisia jest przyjemny oraz jest wysokiej jakości. Szumiś wyposażony jest w inteligentny czujnik płaczu. Jest to funkcja przydatna, gdy dziecko nagle obudzi się w nocy. Jak to działa? Szumiś po trzydziestu minutach przestaje wydawać z siebie dźwięki i przechodzi w tryb nasłuchiwania. Jeżeli dziecko zapłacze, szumiś automatycznie włączy się na kolejne trzydzieści minut. Jeżeli przez trzy godziny czujnik nie wykryje płaczu dziecka, szumiś automatycznie wyłączy się. Co kryje wnętrze szumisia? Wewnątrz szumisia mamy moduł szumiący. Na module znajdziemy przycisk główny, dwa przyciski do wyboru trybu światła, diodę inteligentnego czujnika płaczu, port mikro U S B do ładowania urządzenia, a po drugiej stronie lampkę L E D. Dwa małe przyciski odpowiadają za ustawienia światła. Pierwszy z nich służy do ustawienia światła łagodnego, które może być stałe lub pulsujące. Drugi odpowiada za światło kolorowe, czyli R G B. Możemy wybierać pomiędzy naprzemiennie zmieniającymi się kolorami lampki. Mamy siedem kolorów. Możemy również wybrać swój ulubiony kolor, który może świecić ciągle lub delikatnie pulsować. Co ważne, możemy włączyć samą lampkę bez szumu, więc szumiś może być po prostu lampką nocną, która pozwoli zasnąć troszkę starszym dzieciaczkom przy łagodnym świetle. Oczywiście szumiś zapamiętuje ustawienia dźwięku i światła po ponownym uruchomieniu. Akumulator o pojemności siedmiuset miliamperogodzin Pozwala na osiem godzin pracy z dźwiękiem i światłem oraz do dziesięciu godzin pracy z samym dźwiękiem. Pełne naładowanie szumisia trwa trzy godziny, a o stanie naładowania informuje nas dioda. Co ważne, szumisia możemy z powodzeniem używać również w trakcie ładowania. A teraz najważniejsze, czy szumiś się sprawdza? W naszym wypadku tak. Szum faktycznie uspokaja naszą córkę i ułatwia jej zaśnięcie. W mojej opinii design szumisia jest przepiękny. Na uwagę zasługują stonowane barwy misia, dzięki czemu szumiś jest ozdobą łóżeczka dziecka, jak i całego pokoiku. To już wszystko, co miałem Wam do przekazania na temat szumisia marki moonie. Jeżeli sam odcinek się Wam podobał, proszę dajcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście zainteresowani tematyką akcesoriów, urządzeń, zabawek dla dzieci, subskrybujcie kanał. Ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć.